Dzień dobry bardzo, witamy na Community Day, idziemy na miejsce spotkania.
Ale prześwietlone.
Ej, tam trochę świeci słońce, ja się odwrócę, będę szedł do tyłu. Dam radę, teraz jak jestem oświetlony, patrz. Także mamy Community Day, idziemy do tyłu, bo słońce świeci, nie, ja robię tak jednak. Idziemy na miejsce zbiórki, musimy ogarnąć parę rzeczy takich technicznych, bo po Community Day właśnie zbieramy karmę za boksa z Meltanem.
Na przykład
Miejmy nadzieję, że tego trochę poleci i to wszystko oddamy do...
schroniska w Sopocie?
W Sopocie, tak. Sopotkowo to się chyba nazywa.
Chyba tak. Nie wiem. Wiem, że w Sopocie.
Także zoba- zobaczymy, jak to będzie w ogóle nam leciało dzisiaj, jak shiny swinaby i tak dalej. Ja już zrobiłem sobie wczoraj ewolucję w Mamoświnie, bo to wszystko już działało.
Jak jestem piękna.
I co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć to, że cały park jest zalurowany. I wiem przez kogo. I coś mi się wydaje, że wariaty podskoczyły chyba po piątej, żeby zalurować park, żeby lury potem można było opuścić dopiero zaraz po jedenastej, więc mam nadzieję, że tak jest. A jak nie, zobaczymy, jak to będzie leciało. Także widzimy się pewnie na pierwszym shiny Pokemonie, czy jakim będzie, mam nadzieję, z taki zielonkawy Swinub. I mamy pierwszego świniaka w wersji shiny, tradycyjnie złota malina nie, tym razem srebrna malina, małe C P. Zobaczymy jaki I V, oczywiście I V strzelam, że będzie gówniane. Mamy farta, jest boost pogodowy, więc szukamy świniaka, który jest sześć osiem osiem, to jest gwarantowana setka na trzydziestym piątym levelu, zboostowana przez Sunny Weather na przykład. Bo taki weather dzisiaj jest, Feder. Więc pierwszy świniak shiny jest, Aga też już ma świniaka shiny, pierwszego złapanego szybciej ode mnie, bo w average standardowo. Yy, jeszcze kliknę tutaj dwa kolejne.
Drugi kliknięty był shiny.
Zwykły. Tak, Łagi był drugi klienty shiny. Także tego łapiemy szybko na triku. Kolejny też jest zwykły, także też szybko na triku. Dobra, i lecimy dalej.
I dzisiejsze O O T D. Bioairmaxiki. Jeszcze raz chcesz pokazać? Piękne. Kurteczka Adidasa, proszę Państwa. Piękne. Saszeteczki Gasika. Co pan jeszcze ma dobrego na sobie? Czapeczkę Kufa.
Tak, czapeczkę hufanową.
Nowa czapeczka.
Za donaty. <laughs>
Telefonik.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć. Telefonik.
Co, pilnujesz młodego dzisiaj? Pilnujesz młodego?
Telefonik, jaki pan ma modelek?
Huawei P dwadzieścia Pro.
I, te, i zegareczek dieselka.
Diesla, bo tylko diesel T D I. Jesteś królem tej wsi.
O. No i pod spodem ma kuszelkę, ku, kusze, kusze, kuszelkę.
Koszulkę.
Koszulkę felników.
Peleny.
Nie, bo często się pytacie, co Rafał ma na sobie, to wiecie.
To widzicie, co mam na sobie.
I bluzę tą czarną Adidasa to ma od, ode mnie, na święta dostał.
Tak. Od Mikołaja. A ten o, tam co widzicie, przed chwilą wykrył Shiny Elekida. A ten co idzie, Raulinia, tak? Ale jeszcze Shiny Swinaba nie ma.
Ma się
Jak to nie mam?
O, masz teraz!
likwidzie? Ale nic nie widać, no ale dobra jest.
Nie widać nic, no.
Ale jest.
Dobra.
My reaching out, out, that's all you have to do, do, do. Reaching out, out, that's all you have to do, do. If you reach out, out, that's all you have to do, and it shall come to you if you reach out. My reaching
Także jesteśmy prawie po dwóch godzinach Community Day. Ja mam shiny świnek złapanych raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk, także nie jest źle. Na razie najwięcej słyszałem i widziałem to jest trzynaście u Nepona. Króluje jak dzisiaj. Zrobię sobie od razu już tutaj ewolucję, bo robię sobie małą przerwę, gdyż moje plecy mówią nie. O, Raulinie się znalazł.
Aha.
Także tak, świnia Shiny zaraz zmienia się w pilo świnię Shiny. Pilo świnia Shiny jest taka, jakbyś powiedzieć, jakby to powiedzieć, no taki złoty, złoty, złoty wifon, nie? Złoty wifon. I ją sobie zrobimy w mamo świnię, żeby mieć mamo świnię z Ancient Powerem. Ancient Power? Tak. Ponieważ Ancient Power, jak i dwa inne ataki, które weszły niedawno, znaczy które mają aktualizację, dają stat, statom boosta. O tym będzie osobny odcinek o tych boostach i tak dalej, żeby wiadomo było, o co chodzi. Tak to wygląda mamo świnia. Jedna na razie mi wystarczy. Miejmy nadzieję, że ten jeszcze shiny. Aga tak stoi śmiesznie, bo pilnuje aparatu. Także my jeszcze posiedzimy sobie trzy minuty, ostatnia godzina, robimy kółka, zobaczymy, jak się skończy. Jak się Community Day skończy, idziemy w umówione miejsce, czekamy na ludzi z karmą dla zwierzaków, żeby dostali za to sobie boksy z Meltanem. A w tym czasie ja będę robił trady, Agnieszka będzie dawała boksy i miejmy nadzieję, że z trade'ów coś nam jeszcze wyskoczy, bo na razie co najlepsze dzisiaj znaleźliśmy w parku to dziewięćdziesiąt osiem z, ataką, z atakiem piętnaście, ale przy okazji zrobiliśmy sobie jednego rajda na Palkię i o dziwo, uwaga, ta Palkia, którą zapałem, to jest dziewięć osiem, bo ma dwa dwa siedem pięć C P, to jest dziewięćdziesiąt osiem z piętnastką ataku, w końcu coś zapałem, w końcu będę mógł jedną Palkię chociaż wymaksować, więc lecimy dalej i zobaczymy się na najbliższym Shiny Swinubie, bo miejmy nadzieję, że jeszcze jakiś Shiny Swinub nam wpadnie dziś. Także mamy Shiny numer sześć?
Ja nie wiem.
Chyba Shiny numer sześć, bo na ławce, jak mówiłem, to miałem pięć. Więc to jest Shiny numer sześć. Ciekawe jakie I V, znając życie szrotowe.
osiem, dziewięć, dziewięć, jeden.
To?
czternaście, dwanaście, piętnaście.
O kurde.
cztery, dziewięć, dwa.
Upper Ice, Wonder, H P, Attack i Stat Exit. No to musi mieć dwie piętnastki.
W ataku i w H P. Po przeliczeniu.
Piętnastkę.
piętnaście, dziesięć, piętnaście.
Dobra, to ja wyłączam nagrywanie ekranu i muszę włączyć calcy I V.
osiem, dziewięć. Po przeliczeniu ma piętnaście, dziesięć, piętnaście.
Aha, czyli osiemdziesiąt dziewięć. I co ja mam z tym zrobić?
Hmm.
No ale czy maksować czy nie? No to jest takie trochę wbrew moich regu-, regułom, czyli poniżej dziewięć jeden z piętnastką ataku nie robię.
A która to?
cztery dziewięć dwa.
dziewięć, dwa.
piętnaście, dziesięć, piętnaście, no zastanowię się nad nią, no. Podpiszę ją sobie osiem dziewięć, się nad nią zastanowię, a my lecimy dalej.
Także pięć minut do końca Community Day, ja już się poddałem, jest wystarczająco dla mnie. Zanim przejdziemy do Shiny, do tego, co się udało, to najpierw podsumowanie. Podsumowanie jest takie, że stwierdziłem, że podliczę sobie, ile Pokemonów złapałem, ile expa dzisiaj wbiłem, ile Stardusta zrobiłem. Tu mam zapisane na Paragonie. Więc tak, yy, Pokemonów złapałem trzysta pięćdziesiąt sztuk, bo teraz Gotcha parę dołapała widziałem, więc trzysta pięćdziesiąt sztuk średnio. Stardusta zrobiłem lekko ponad dwieście tysięcy, a expa wbiłem około sto pięćdziesiąt tysięcy. Także jak na trzy godziny lightowego naprawdę chodzenia dzisiaj to jest ok, a lightowego dlatego, że już miałem cztery świnki sto I V przygotowane. Dzisiaj jedną setkę udało nam się złapać, która zrespiła się z lura. Akurat byliśmy w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i złapaliśmy tego Swinuba setkę. Właśnie przejdźmy tego Swinuba setki. trzysta siedemnaście C P gdzieś tutaj jest. O. To jest to. Appraise, Wonder, H P, Attack, Defense i Exit. Jego zamienię sobie w świnię, żeby chociaż na jednej setce mieć tego Ancient Powera. Bo kto wie, może Niantic kiedyś stwierdzi, że te ataki, które boostują nam statystyki, o którym będzie odcinek osobny, może też to wejdzie do normalnej rozgrywki, a nie tylko do P V P, to by się przydało. Także to jest Pilo świnka. To jest moja mamo świnia sto I V numer pięć. Brakuje mi tylko jednej setki. Miejmy nadzieję, że coś z trade'ów jeszcze wyjdzie. Dzisiaj oczywiście trade'y będę robił. Jak coś wyjdzie fajnego, to o tym się dowiecie, bo jeszcze sobie dogramy. A jak nie, to na przez najbliższe dni będę po prostu tradować same Swinuby, żeby mieć mamo świnię, lucky, setkę. I ona tu ma Powder Snow, Ancient Power, dlatego u niej wykupuję sobie nowy atak od razu.
W tej chwili to jest Powder Snow, Ancient Power, Stone Edge, ale my to zmieniamy od razu Charge T M-ką tego Stone Edge'a. No nie, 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 na ten atak też nie. No jeszcze raz. Mhm, jeszcze raz. Wczoraj już chyba zużyłem dwanaście Charge T M-ek na inne Mamoswine'y. Jest, Avalanche. Także to jest najlepszy moveset do Mamoswine'a, czyli Powder Snow Avalanche. I nie ma zmiłuj się. Yy, ile złapałem w końcu Shiny, to zaraz sobie też powiemy, bo pod sam koniec dołapałem naprawdę ich sporo. I Shiny mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. dwanaście sztuk Shiny, także jest spoko. Start był naprawdę do dupy, potem było więcej, udało się. Także pamiętajcie o subskrypcjach, o komentarzach, o sekcjach, które są na dole w opisie filmu, o wszystkich linkach, o tym, że wystartował nowy sklep i tam będą się pojawiały coraz częściej nowe produkty. A my widzimy się w kolejnym odcinku, albo widzimy się jeszcze na dograniu Lucky Dobrej Świnki.
I would do is adore you all of the time. I'd like to. I'd like to. I'd like to love you every day.
Uff, także witajcie, już jesteśmy po całej akcji, po całym Community Day. Żadnego trade'u jeszcze nie zrobiłem, ponieważ byłem zabiegany. Tereska miałczy, Puszek jest pode mną. Jesteśmy w domu, zaraz będzie live i tak dalej, i tak dalej. Wracając do dzisiaj, jestem mega, mega zszokowany, jeżeli chodzi o akcję Puszka za boks z Meltanem dla schroniska. Po prostu jest tego, ile Aga łącznie, no nie wiem, ile, czterdzieści kilo?
Samej suchej karmy jest chyba z dwadzieścia albo trzydzieści kilo.
No jest po prostu naprawdę, nie spodziewałem się aż takiej ilości. Półtorej godziny roztrwanie, trwało rozdawanie.
Ja o szesnastej weszłam do domu.
Także no naprawdę jestem mega, mega, mega pozytywnie zaskoczony.
Dwie godziny prawie.
Ale to nie koniec takich akcji, bo odezwał się do mnie chłopak z Włocławka, który zainspirował mnie czymś takim, bo oni już to kiedyś zrobili. U nich było to dzisiaj znowu. I teraz dwudziestego pierwszego lutego, dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego lutego od godziny osiemnastej do godziny dwudziestej, to jest sobota, to jest sobota w Parku Oliwskim, przy katedrze, tam gdzie są trzy pokestopy, tam gdzie, tam gdzie się luruje.
Nie dwudziesty pierwszy, tylko trzeci. Tak.
Od osiemnastej do dwudziestej będziemy zbierać, może nie datki, rzeczy dla, yy, do, dla małego domu dziecka. Główne zapotrzebowania to są chusteczki nawilżone, pam-, pampersy, czyli tak zwane pieluchy w rozmiarze dokładnie pięć i sześć, kredki, no masa rzeczy.
Pieluchy.
W linku w opisie będzie na jakie, na jaki dom dziecka to jest zbierane, bo to jest we Włocławku. Tam będzie link do tego. Będzie również wymieniona lista, co jest najbardziej naprawdę potrzebne. Także liczę na was tym razem w sobotę.
O community już więcej nie będę mówił, bo naprawdę nie miałem czasu nawet zrobić jednego trade'a. To będzie na innym odcinku, także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. A, i ta akcja dwudziestego trzeciego będzie taka bardziej ogólnopolska, to będzie we Włocławku, we Wrocławiu chłopaki się organizują, w paru jeszcze innych miastach, teraz mi totalnie z głowy wyleciało.
Na grupie będzie info.
Ale na grupie y, będzie info, wszystko będzie podane na grupach, na YouTubach, wszędzie wszystko będzie spokojnie, dla ciekawskich. Także do zobaczenia w sobotę dwudziestego trzeciego lutego między osiemnastą a dwudziestą w Parku Oliwskim. Tam będą trzy albo cztery lury odpalone, także można do nas się, że tak powiem, przysiąść z nami, polurować i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję wam za taki odzew, jeżeli chodzi o tą akcję dla schroniska. To, co dzisiaj zebraliśmy, wszystko leci do schroniska, do Sopotu, Sopotkowo, jeżeli dobrze pamiętam, to się nazywa. Będzie zawiezione kiedy? Nie wiem, niedziela, poniedziałek, zobaczymy jak z czasem. Na pewno coś nagramy z tego, jak to przekazujemy, także do zobaczenia, cześć!